Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Ewo. Zobaczymy, czy ten staż przyniesie Pani rezultaty. Co przyniesie Pani staż? Pani Ewa. Co przyniesie Pani staż? Proszę Pani, więc tak, jeżeli chodzi o to tak, z takiego naukowego punktu widzenia, to mm, powiedziałabym, że niewiele się tam Pani nauczy. No, oprócz tego, że dostanie Pani certyfikat, tak, odbyła staż tu i tu, to jakby sam fakt przy tej odwróconej arcykapłance, tak jakby mówię, albo się Pani tam niczego nie nauczyła, albo, nie wiem, może Pani to potraktować też w ten sposób, że no i tak się niczego tam nie nauczę, tak? Natomiast, natomiast następnie mamy as denarów i to jest karta nowej pracy. Nowej pracy, ale niestety ta praca nie spełniałaby Pani oczekiwań. Czyli po tym całym stażu oferta pracy powinna się pojawić. Finałem jest odwrócony as kielichów. Pani nie chce nowego początku. I to ja to tak odczytuję, albo uznałaby Pani tę propozycję za niezadowalającą. E, tak to odczytuję, że czy Pani pójdzie na ten staż i pojawi się, bo się pojawi, po stażu pojawi się oferta pracy, to Pani i tak tego nie weźmie, ale to są, mówię, to są Pani decyzje. Karty opowiadają historię widzianą jakby w przyszłości tu i teraz, tak? Oczywiście w miarę postępowania czasu Pani i tylko Pani może zmienić koleje swojego losu. Bo na ten czas, który jest tu pokazany, po odbyciu stażu, na którym się Pani niczego szczególnego nie nauczy, oprócz otrzymania certyfikatu, otrzyma Pani propozycję pracy, as denarów, która nie spełni Pani oczekiwań i nie będzie Pani chciała e, kontynuować. Tak? No to to jest na temat stażu. Natomiast <clears throat> mówiła Pani jeszcze w tej drugiej instytucji stara się Pani o pracę, no ale sama Pani pisze, że tam potrzebna jest wiedza, prawda? Potrzebna jest wiedza. Czy tam dostałaby Pani pracę? Znowu odwrócony paź. Ciężko, proszę Pani. Ciężko, ale... Tu są bardzo fajne karty. Paź denarów i karta świat. Paź denarów to jest, to są informacje w sprawie pracy, ale to jest karta osoby uczącej się. I jeżeli by Pani się uczyła, to jest karta świat przy tym, czyli Pani możliwości są większe, czyli przede wszystkim nie wolno Pani w żaden sposób zrezygnować ze studiów, bo to jest Pani atut. Sytuacja na dzień dzisiejszy w tej całej rekrutacji, w tej drugiej firmie nie wygląda dobrze, ale jakbym powiedziała, że to jest nie koniec Pani historii i Pani spraw z tą instytucją. I być może, być może potem właśnie ten Paź denarów i karta świat mówią o tym, jeżeli będziesz się uczyć, to sprawa stoi przed Tobą otworem. I teraz tu się pojawia ten dylemat, jak połączyć pracę w tej drugiej instytucji z Pani pytaniem o staż. Czy właśnie nie po to, żeby dostać pracę tu, gdzie Pani chce, potrzebny byłby Pani dokument, że ukończyła Pani taki i taki staż. Jedno może być połączone z drugim. To tak widzę tę historię. A musi sobie Pani sama przemyśleć. Jeszcze zrobię górką dla Pani, czy działalność gospodarcza w tym momencie dla Pani. No nie, proszę Pani, tu, żeby rozpocząć działalność gospodarczą, Pani musi się jeszcze dużo nauczyć. Dziękuję bardzo.